Szanowni Państwo, witamy wszystkich bardzo serdecznie. To jest dla nas bardzo ważny dzień. Przejmując stery kierownictwa resortu obrony narodowej, przejmując rządy w Polsce, obiecaliśmy naszym rodakom rzetelność, uczciwość, dochodzenie do prawdy, pokazywanie prawdy, wyjaśnianie kwestii, które przez lata budziło wątpliwości. To jest dla nas bardzo ważne w tych działaniach, które podejmujemy dzisiaj i w rządzie, i w Ministerstwie Obrony. To był jeden z powodów, dla których tak wiele osób poszło i oddało swój głos. Największa frekwencja, która daje ogromny mandat. Ogromny mandat również do wyjaśnienia spraw, które budzą wątpliwości, czy budziły wątpliwości, budzą na pewno wielkie emocje. Jedną z spraw, która wymaga ogromnego szacunku, ogromnej wrażliwości, uszanowania bólu i pamięci jest to, co się wydarzyło 10 kwietnia 2010 roku. Katastrofa pod Smoleńskiem, katastrofa, w której zginął prezydent Rzeczpospolitej, w której zginęli przedstawiciele różnych formacji politycznych, parlamentarzyści, ministrowie, dowódcy, przedstawiciele różnych związków wyznaniowych, elita Rzeczpospolitej. To było wydarzenie, które przepełniło bólem i rozpaczą całą Polskę, niezależnie jakie mamy poglądy czy światopogląd. To jest wydarzenie, które na pewno zmieniło nasze patrzenie na to wszystko, co się dzieje, ale czy zmieniło relacje między nami, czy polepszyło, czy zbudowało wspólnotę? Mogło tak być. Niestety z wielu powodów tak się nie stało. Niektórzy chcieli w sposób polityczny użytkować i budować swój kapitał polityczny na tej tragedii, na katastrofie. Naszym obowiązkiem, obowiązkiem Rzeczpospolitej jest pamięć o tych wybitnych postaciach, które w służbie Rzeczpospolitej straciły życie, zginęły w wypadku, zginęły w katastrofie. Jedną z pierwszych decyzji, jaką wspólnie podjęliśmy, jest ze mną pan minister Cezary Tomczyk, wspólnie z kierownictwem całego resortu podjęliśmy, była decyzja o zakończeniu prac podkomisji do spraw ponownego zbadania wypadku lotniczego z 10 kwietnia 2010 roku. To była jedna z pierwszych decyzji, którą podjęliśmy. Ale zakończenie prac Tej komisji nie kończy wyjaśniania, nie katastrofy, bo sprawą wypadku i katastrofy zajmowała się komisja Millera. Ale musimy ocenić prawie 8 lat funkcjonowania podkomisji, którą kierował pan poseł Macierewicz. Musimy to wyjaśnić, zasadność, celowość, wiarygodność tych działań, bo efektów do tej pory nie zauważyliśmy. Nie zauważyła ich opinia publiczna, ale nie zauważyły ich też instytucje państwa, przecież zarządzane przez naszych poprzedników. Dlatego w dniu dzisiejszym powołujemy zespół do spraw oceny funkcjonowania podkomisji do ponownego zbadania wypadku lotniczego. Będziemy oceniać działania podkomisji, ale nie będziemy oceniać i badać przyczyn katastrofy. To zostało dokonane we wcześniejszych latach przez komisję pana Millera, pana ministra Millera. Chciałbym bardzo serdecznie <clears throat> podziękować wszystkim państwu, którzy są dzisiaj z nami. Zaraz pan minister Tomczyk zaprezentuje skład zespołu, który będzie badał te 8 lat działania. Dokumenty po zakończeniu działania komisji zostały zabezpieczone. To jest bardzo wiele analiz, które jest potrzebne do wiarygodnego sprawdzenia tego, co zostało zrobione i czy to rzetelnie zostało zrobione i po co i dla jakich celów zostało to zrobione. Chcemy mieć tutaj całkowitą pewność. My mamy swoje oceny polityczne, pewnie będziemy je też Państwu przekazywać, ale dzisiaj bardzo merytorycznie chcemy pokazać, ile też podatnik polski zapłacił za funkcjonowanie przez prawie 8 lat tej podkomisji. Według wstępnych szacunków najpierw mówiliśmy o 33 milionach. Kolejne etapy analizy, audytu pokazują, że to jest już 36 milionów. 36 milionów złotych wydane w okresie funkcjonowania podkomisji pod kierownictwem pana Macierewicza, z czego na badania ekspertyzy wydano 13 milionów złotych. Pewnie to nie są jeszcze ostateczne koszty. Po to też jest powołany dzisiaj zespół do analizy pracy, też zasadności wydatków, po to, żebyśmy mieli jasną, transparentną informację. To obiecaliśmy obywatelom Rzeczpospolitej, że będziemy pokazywać bardzo rzetelnie to wszystko, co miało miejsce i będziemy też informować o tym, co my robimy, jakie mamy podjąć działania. Zespół będzie działał do 30 czerwca 2024 roku. Te niespełna pół roku jest potrzebne do tego, żeby wszystkie elementy działania komisji przeanalizować. Zespół składa się z ekspertów związanych i pracujących w Ministerstwie Obrony Narodowej lub w jednostkach podległych, wybitnych ekspertów z dziedziny lotnictwa, inżynierów, prawników, wszystkich tych, którzy są potrzebni do rzetelnej analizy. Zespół jest apolityczny, w skład tego zespołu nie wchodzi nikt związany z polityką. Są to urzędnicy, są to oficerowie, są to pracownicy ministerstwa, jednostek podległych, uczelni wyższych, którzy zgodzili się, za co chciałbym bardzo serdecznie podziękować, brać udział, prowadzić tę pracę. Jest to wielka misja w imieniu Rzeczpospolitej, za którą serdecznie dziękujemy.